Kiedy sędzia Franklin Pierce wezwał Emmy Lawson do swojej sali sądowej w ten piątkowy poranek, wierzył, że znalazł idealny cel. W jego mniemaniu była tylko prostą nauczycielką literatury w liceum, która głupio ośmieliła się zakwestionować jego autorytet na forum publicznym. Zamierzał zrobić z niej przykład, zniszczyć jej wiarygodność, zaszkodzić jej karierze i uleczyć ranę swojej dumy. Ale gdy Emma stała cicho w swojej bordowym sweterze, trzymając swoją zniszczoną skórzaną teczkę, nie była tą nieśmiałą postacią, jakiej się spodziewał. Czego sędzia nie wiedział, to że miał właśnie wejść prosto w swoją własną zgubę. Emma Lawson spędziła ostatnią dekadę ucząc literatury w liceum Westridge. Jej dni były wypełnione kredowym pyłem, rzędami niespokojnych uczniów i dyskusjami o powieściach, które odkrywały głębsze prawdy o kondycji ludzkiej. Rozkwitała w momentach, gdy oczy ucznia rozświetlały się nagłym zrozumieniem. Tego ranka napisała na tablicy płynnym pismem Symbolizm we współczesnej literaturze. Panno Lawson, zapytał chłopiec z tylnego rzędu, dlaczego musimy analizować symbolizm? Czy nie możemy po prostu cieszyć się opowieścią? Emma uśmiechnęła się łagodnie, odkładając marker. To wspaniałe pytanie, Jeremy. Historie nas bawią, tak, ale także odbijają prawdę i sprawiedliwość. Im głębiej patrzysz, tym więcej rozumiesz nie tylko o postaciach, ale o świecie, w którym żyjesz. Literatura uczy nas patrzeć pod powierzchnię. Zadzwonił dzwonek, plecaki zostały zapięte, klasa się opróżniła. Emma została, żeby zebrać pozostawione kartki. Na jednej z ławek leżała szkolna gazeta, jej nagłówek przyciągnął jej uwagę. Kontrowersyjna decyzja lokalnego sędziego wpływa na finansowanie szkół. Zmarszczyła brwi, przypominając sobie zebranie Rady Miasta sprzed kilku tygodni. Stanęła przed sąsiadami i wyraziła swoją dezaprobatę dla orzeczenia sędziego Pierce'a, orzeczenia which P R zekierowało pieniądze obiecane edukacji na lukratywny projekt deweloperski. Nie krzyczała ani nie szalała. Spokojnie przedstawiła precedensy prawne, odsłaniając dziury w jego rozumowaniu. Spojrzenie w oczach sędziego tej nocy, ostre, zimne i mściwe, nadal ją prześladowało. Wieczorem Emma była w domu, w swoim małym mieszkaniu cichym poza brzęczeniem lodówki. Zdjęła buty i nacisnęła play na migającej automatycznej sekretarce. Panno Lawson, dobiegł monotonny głos urzędnika. To zawiadomienie o stawiennictwie w sądzie w piątek o dziewiątej rano w sprawie pani naruszenia przepisów ruchu. Przewodniczy sędzia Franklin Pierce.
Emma zastyga. Dostała mandat tygodnie wcześniej za przejechanie przez znak stopu, ale natychmiast zapłaciła go online. Nie było powodu do przesłuchania. Niepokój ją ogarnął, gdy sprawdziła swoje zapisy bankowe. Tam było jej potwierdzenie płatności, jasne jak dzień. Coś było nie tak. Tymczasem w swojej wyłożonej drewnem komnacie sędzia Pierce przeglądał jej akta z drapieżnym zainteresowaniem. Więc ta nauczycielka myśli, że może mnie zawstydzić na forum publicznym? Mruknął. Jego urzędnik, Gerald, poruszył się niespokojnie, gdy Pierce kazał mu zmienić wezwanie Emmy, przekształcając rozwiązany mandat w zarzut obrazy sądu. Nauczy się szacunku dla ławy sędziowskiej, wysyczał Pierce. Urzędnik zawahał się, ale uległ. Wszyscy wiedzieli, że sędzia Pierce miał znajomości na tyle potężne, żeby zniszczyć karierę lub życie bez konsekwencji. Dwa dni później Emma siedziała w swoim skromnym salonie otoczona księgami prawa, które niegdyś należały do jej dziadka. Zanim została nauczycielką, Emma ukończyła szkołę prawniczą z wyróżnieniem. Nigdy nie przystąpiła do egzaminu adwokackiego, wybierając zamiast tego cichsze powołanie nauczania, ale słowa dziadka brzmiały w jej uszach: znajomość prawa to najlepsza obrona przed jego nadużyciem. Tej nocy Emma badała, aż jej oczy się zmęczyły. W historii sędziego Pierce'a wyłoniły się wzorce. Dziennikarze, którzy go krytykowali, zostali objęci kontrolami podatkowymi. Prawnicy, którzy z nim dyskutowali, stanęli w obliczu nagłych skarg dyscyplinarnych. Kawałki układały się zbyt starannie. To nie była sprawiedliwość. To była odwet. Emma wiedziała wtedy, nie mogła się skulić, musiała walczyć. W piątkowy poranek sąd tętnił aktywnością. Prawnicy szeptali w kątach, oskarżeni trzymali papiery drżącymi rękami. Emma czekała na swoją kolej, opanowana, ale czujna. Wybrała bordowy sweter celowo, profesjonalny, ale niepozorny. Sprawa numer czterdzieści siedem B. Lawson, Emma, zawołał urzędnik. Emma wstała i wystąpiła do przodu. Jej spokojna obecność kontrastowała z napięciem promieniującym od sędziego Pierce'a na ławie. Panno Lawson, zaczął tonem ociekającym protekcjonalnością, nie stawiła się pani na zaplanowane przesłuchanie. To stan, owi obrazę sądu. Jak się pani ustosunkowuje? Nie przyznaję się do winy, wysoki sądzie, odpowiedziała równo. Zapłaciłam mandat online. Nie otrzymałam zawiadomienia o żadnym przesłuchaniu. Sędzia machnął lekceważąco ręką. Akta wskazują inaczej. Emma wyjęła swoje potwierdzenie.
Portal płatności oznaczył sprawę jako rozwiązaną. Na moim mandacie nie było wymienione żadne przesłuchanie, a rzekome zawiadomienie o stawiennictwie, podniosła dokument, nie ma dowodu dostarczenia, żadnego podpisu, żadnej listy poleconej, nie spełnia standardów proceduralnych. Fala szeptów przeszła przez salę sądową, szczęka sędziego zacisnęła się. Ostrożnie, panno Lawson, ostrzegł Pierce. Kwestionowanie tego sądu może pogorszyć pani obrazę. Z szacunkiem, wysoki sądzie, powiedziała Emma spokojnie, należyty proces wymaga właściwego zawiadomienia. Bez niego obraza sądu nie może być podtrzymana. Galeria ucichła. Nawet prawnicy przestali przewracać kartki. Sędzia zmieszany zaatakował. Być może ta postawa wynika z pani zachowania na tym zebraniu Rady Miasta. Wykazała pani konsekwentny brak szacunku dla władzy. Oto i było. Potknięcie, na które czekała. Serce Emmy przyspieszyło, ale jej głos pozostał spokojny. Nie byłam świadoma, że konstytucyjnie chroniona mowa na zebraniu społeczności jest związana z mandatem za naruszenie przepisów ruchu. Młody reporter z tyłu pisał gorączkowo. Sędzia Pierce uderzył młotkiem. Ten sąd nakłada na panią grzywnę w wysokości dwóch tysięcy dolarów i skazuje na prace społeczne. Sprawa zamknięta. Emma nie drgnęła. Wysoki sądzie, z szacunkiem wnoszę o pana wyłączenie zgodnie z regułą postępowania sędziowskiego dwa jedenaście. Uczynił pan z tej sprawy kwestię mojej chronionej mowy, ustanawiając wyraźne uprzedzenie. W sali sądowej zapanowała martwa cisza. Metodycznie przedstawiła swoje dowody. Jej opłacony mandat inexplicably ponownie otwarty po zebraniu Rady Miasta, siedem podobnych spraw, w których Pierce celował w krytyków i harmonogram pokazujący nieprawidłowości unikalne dla jej akt. Nawet przytaczała orzecznictwo pozwalające na natychmiastowe odwołanie, jeśli jej wniosek zostanie odrzucony. Zanim ujawniła swoje wykształcenie prawnicze, twarz sędziego pobladła. Jego pułapka załamała się na oczach prawników, dziennikarzy i obywateli. Pierce ogłosił przerwę w obradach. Za zamkniętymi drzwiami jego ton był pozbawiony arogancji. Czego pani chce? Oddalenia z przesądzeniem, pana wyłączenia z moich spraw i przeglądu innych, których pan celował, odpowiedziała Emma stanowczo. Kiedy sąd wznowił obrady, sędzia Pierce, jego głos obcięty i blady, ogłosił dokładnie to. Wszystkie zarzuty przeciwko Emmie zostały oddalone z przesądzeniem, a on wyłączył się, aby uniknąć pozorów nieprawidłowości.
Tygodnie później Emma wróciła do swojej klasy. Gdy prowadziła uczniów przez Zabić Drozda, zauważyła dyrektora Stevensa i superintendenta Davisa wchodzących cicho z tyłu. Po lekcji podeszli do niej. Miała pani rację, przyznał Stevens. Powinienem był panią wspierać. Sędzia wziął urlop, dodał superintendent, a przekierowane finansowanie zostało przywrócone szkołom. Tego wieczoru Emma otworzyła prezent pozostawiony na jej biurku przez uczniów, oprawione zdjęcie jej dziadka z podpisem w ich własnoręcznym piśmie. Dziękujemy za nauczenie nas, że stawianie za tym, co słuszne, ma znaczenie. Uśmiechnęła się łagodnie, przesuwając palcami po grzbietach jego starych ksiąg prawniczych. Sprawiedliwość, zrozumiała, nie zawsze była toczona w salach sądowych. Czasem była nauczana w klasach, jednym odważnym wystąpieniem na raz.